No więc słuchajcie, dawno mnie tutaj nie było. Dawno mnie tu nie było, ale yy, nie, nie, nie często tu będę. Od razu Was ostrzegam, bo jednak mam zobowiązania. Zobowiązania yy, zawodowe, jak i zobowiązania sportowe. Więc niestety, ale kanał spada na dalszy plan. Tak to już jest, ale dzisiaj się tutaj spotykamy, żeby pogadać o cudownej książce. Pewnie się domyślacie, dlatego że macie w opisie, w tytule macie już tą książkę, ale na pewno domyślacie się też, dlatego że mam na sobie bluzę związaną z tą książką, e, gdzie jest napis Silna, więc moi drodzy, y, kawka, herbatka, woda, cokolwiek, siadajcie i y, zapraszam. Więc hej, cześć, z tej strony Zuza z kanału Kulturalna Szafa i witam was się bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale lub pierwszym odcinku od bardzo dawna. Może lepiej tak to powiedzmy. I witam Was dzisiaj w takim odcinku dość specjalnym dla mnie, ważnym dla mnie, dlatego że będziemy mówić o powieści, e, którą już tutaj machałam, mogliście ją zobaczyć, ale też widzicie, jaką mam na sobie bluzę, więc pewnie też podejrzewacie, jeżeli widzieliście moje social media lub social media wydawnictwa Zielona Sowa. Jest to powieść ważna dla mnie dlatego, że jestem twarzą tej powieści, dlatego, że to jest książka, y, którą postanowiłam w jakiś sposób uhonorować swoim nazwiskiem, że tak to powiem. Ym, dlatego, że ta powieść w jakiś sposób, lub ten zbiór opowiadań, bo to jest zbiór opowiadań, ym, opowiada o nas, silnych dziewczynach, o nas dziewczynach, które wyłamują się ze schematów, o nas dziewczynach, które w jakiś sposób są silniejsze od innych i w jakiś sposób się wyróżniają lub wybierają niekonwencjonalne drogi, e, czy na przykład właśnie boksują, czy uprawiają jakiś sport, który nie jest typowo damski. I, i no ja, ja zostałam zaproszona do tego projektu yy, i zostałam twarzą tego projektu właśnie dlatego, że ja jestem troszkę niekonwencjonalna, jeżeli chodzi o sporty, ponieważ yy, na początku robiłam bardzo takie damskie rzeczy. Nie lubię tego tak określać, bo, no bo każdy sport jest dla każdego. Yy, robiłam takie damskie rzeczy pod tytułem zumba lub właśnie takie delikatne ćwiczenia siłowe, yy, po czym przeszłam nagle do boksu, który jest naprawdę mało damski, yy, po czym przeszłam do e, ciężarów i do ćwiczeń siłowych i, do, i właśnie bardziej do takich cięższych rzeczy. Co też nie jest kojarzone z takim, z takim damskim obrazem, z taką, z taką kobietą. Więc dlatego zostałam zaproszona do projektu, e, dlatego się cieszę, że mogę brać w nim udział. No ale o jakiej książce będziemy mówić? Będziemy mówić o powieści Silna. Nie powieści, tylko zbiorze opowiadań, ponieważ jest tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć polskich autorek, e, które w jakiś sposób starają się zdefiniować silną, niezależną dziewczynę, która bierze sprawę w swoje ręce. Wiecie o tym, że ja uwielbiam takie bohaterki. Wiecie o tym, że ja lubię takie pełnokrwiste bohaterki, które udowadniają facetom, że <laughs> Ja cię nie potrzebuję, bo, bo ja sobie poradzę świetnie, ty tylko mi przeszkadzasz. I wiecie o tym, że ja lubię takie bohaterki i cieszę się, że taka powieść powstała, cieszę się, że powstała w takich czasach, w jakich teraz jesteśmy, w jakich żyjemy, gdzie kobiety muszą walczyć o swoje prawa, gdzie kobiety muszą udowadniać, że są równe mężczyznom. I myślę, że ta powieść jest ważna dla takich młodszych dziewczyn, młodszych, yy, tak powiedzmy trzynaście, czternaście, piętnaście lat, które mniej więcej orientują się w tym, co się dzieje w świecie, mniej więcej orientują się w tym, jak teraz działa prawo, mniej więcej orientują się w tym, że to nie powinno tak wyglądać, ale do końca nie wiedzą dlaczego. I to jest właśnie fajne w tej książce, że ona przekazuje takie wartości, uczy dziewczyn, jak być silną i niezależną. I troszkę tak przeskoczyłam w sumie do podsumowania przed tym, jak przeszłam o opinię o książce, ale już chyba wiecie, jaka będzie moja opinia o tej książce. Ale i tak opowiedzmy sobie o tym, które opowiadania mi się podobały, które troszkę mniej, no a które mnie na przykład zachwyciły, bo jest jedna autorka, która mnie zachwyciła, a której kompletnie nie kojarzę. No więc, jeżeli chcecie znać opinię na temat tej książki, to zapraszam. Okej, przejdźmy sobie do tego, że mamy tutaj do czynienia z sześcioma autorkami. E, dwa nazwiska kojarzę, reszty nie kojarzę. Jest tutaj Aneta Jadowska i Katarzyna Berenika Miszczuk i sobie od nich zaczniemy i od ich opowiadań, ponieważ to są takie chyba najbardziej wybijające się nazwiska na tej książce. Mm, Aneta Jadowska. Jej opowiadanie, że tak, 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 tak to ujmę, anetowe. <laughs> Aneta Jadowska po prostu y, pokazała siebie w tym opowiadaniu, ym, przekazała siebie w tym opowiadaniu. Nie ma tam nic takiego zaskakującego, to jest po prostu, jeżeli lubicie Anetę Jadowską, to będzie wam się to opowiadanie podobać. Katarzyna Berenika Miszczuk. Jest to autorka, z którą mam takie zgrzyty. Czasem jest super, czasem jest słabo, czasem jest tak o. Ej, I akurat w tym opowiadaniu nie zawiodła mnie, ale też nie zaskoczyła. Było okej. Było takie, że się fajnie to czytało, czyli byłyśmy takie tak o, jesteśmy pomiędzy tym zarąbiście, a tym słabo. Więc było tak o, fajnie, ale nie zachwycająco. No więc mamy te dwa poczytne nazwiska, Aneta Jadowska, Katarzyna Berenika Miszczuk i pozostałe. Pozostałe dlatego, że ja ich nie znam i nie czytałam nic z tych autorek. I powiem wam szczerze, że jedyna, która w jakiś sposób mi się wybiła, w jakiś sposób mi się bardzo, ale to bardzo spodobała, to Agnieszka Płoszaj, która napisała takie opowiadanie kryminalno-obyczajowe, które mega mi się czytało, było świetne, fajne napięcie, fajni bohaterowie, główna bohaterka, cudo. Fajnie skonstruowane było to opowiadanie, naprawdę wybijała mi się ze wszystkich autorek, nawet biorąc pod uwagę Anetę Jadowską, Katarzynę Berenikę. Agnieszka Płoszaj była dla mnie najlepsza w tym zbiorze, najlepiej mi się ją czytało i, i najbardziej mnie tak przyciągnęła, może właśnie przez ten wątek kryminalny. Jednak fajne jest to, że każda z autorek w kompletnie inny sposób ujęła definicję słowa silna, kompletnie w inny sposób ujęła bohaterkę, która ma być silna i ma pokazywać tą siłę i tą niezależność i to po prostu tą definicję. I, I to jest super, że pokazały w tym swoje charaktery, pokazały w tym swoją wizję tego słowa, pokazały w tym um, to, jak one to widzą i, i to jest fajne. Więc słuchajcie, podsumowując, bo się tak chaotycznie trochę rozgadałam, um, ja polecam. Ale polecam dla dziewczyn trzynaście, może nawet mniej, dwanaście, trzynaście, czternaście lat, które poszukują wciąż takiej definicji siebie, definicji słowa, definicji tego, kim i jaka jest kobieta, jakie posiada cechy, definicji po prostu tego, kim ja jestem wewnątrz, kim chcę być, wewnątrz i na zewnątrz i co bym chciała osiągnąć. I, i tym dziewczynom polecam tę książkę, które wciąż gdzieś tam szukają siebie i szukają tej definicji. I no ja tą swoją definicję znalazłam, jednak aktualnie czasy są takie, jakie są i um, niezbyt można się w nich odnaleźć, <laughs> jeżeli jest się młodą, niezależną i powiedzmy silną dziewczyną, um, silną kobietą lub chce się taką być. No ale y, wracając, polecam. Polecam i też polecam te bluzy tu, którą mam właśnie na sobie, którą możecie fajnie sobie też obejrzeć u mnie na social mediach, bo brałam udział w sesji zdjęciowej w tej bluzie. Ym, takie są zestawy do kupienia na stronie wydawnictwa Zielona Sowa. Książka plus bluza i bluza jest mega cieplutka, ma takie, takie tutaj, tutaj, o, takie widzicie na kciuki, więc super. I y, ja sobie właśnie tak do, do leginsików ją zakładam i chowam się pod kocyk i czytam i to jest po prostu idealne kombo, więc polecam. Mam nadzieję, że sięgniecie i to by było na tyle, moi drodzy. Dziękuję Wam bardzo, że przyszliście tutaj na jeden film w roku. <laughs> To był ten jeden film w roku, już więcej się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym nie pokażę filmów. I to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo, popijam sobie herbatkę i mam nadzieję do zobaczenia, ale bardziej na social mediach niż na kanale. <laughs> Na razie!